Już w najbliższą sobotę, dwudziestego piątego maja o godzinie dziewiętnastej zero zero czasu polskiego odbędzie się gala Premium Live Event King and Queen of the Ring w Arabii Saudyjskiej. Galę tę poprzedzi livestream na kanale WrestleOne, którego gościem będzie Łukasz Typowy Balik Baliński oraz jeszcze jedna osoba, o której dowiecie się dopiero jutro i, moi drodzy, warto czekać. Oczywiście zapraszam też Was do sekcji komentarzy, ponieważ tam na dole pod tym filmem możecie napisać, co uważacie o gali King and Queen of the Ring oraz czego się spodziewacie, jakie są Wasze predykcje odnośnie walk zapowiedzianych na tą galę. Dajcie znać, co chcielibyście podczas tej gali zobaczyć oraz zostawcie polubienie pod tym materiałem. Jeżeli chodzi o najbliższą galę Premium Live Event, to mamy zapowiedzianą na nią pięć walk. Podobnie zresztą jak miało to miejsce podczas ostatniej gali Backlash we Francji, co wydaje się też już być chyba stałym elementem, że W W E stawia bardziej na jakość pojedynków, a nie na ilość, chociaż też wydaje mi się, że otwiera nam to furtkę do tego, byśmy dostali jakieś segmenty podczas danej gali. Na początek zajmiemy się dwoma pojedynkami, które podczas tej gali się odbędą, natomiast nie znamy do końca jeszcze finalnego składu tych pojedynków. Wszystko to dlatego, że jeszcze na SmackDown, które ma miejsce w dniu nagrywania i publikacji tego materiału, odbędą się walki półfinałowe, które wyłonią nam drugich finalistów zarówno finału King of the Ring oraz finału Queen of the Ring. Na SmackDown Randy Orton zawalczy z Tama Tongą, zwycięzca tego starcia zawalczy z Guntherem w finale King of the Ring i analogiczna sytuacja ma miejsce w przypadku finału Queen of the Ring, gdzie zwyciężczyni pomiędzy Bianką Belair a Nią Jax zawalczy z Lyrą Valkyrią, która już do finału się zakwalifikowała. Triple H podczas eventu w Arabii Saudyjskiej ogłosił, że zwycięzcy zarówno King and Queen of the Ring zawalczą o główne mistrzostwa swoich brandów. W finałowych walkach zobaczymy jednego zawodnika z Raw i jednego zawodnika ze SmackDown i analogicznie jedną zawodniczkę ze SmackDown oraz jedną zawodniczkę z Raw, więc zwycięzcy tych pojedynków będą mogli zawalczyć o główne tytuły ze swoich brandów na SummerSlam. Mając tą informację, możemy, moi drodzy, wywnioskować to, co może wydarzyć się podczas największej gali lata. I na początku zajmijmy się walką kobiet, bo jeżeli mamy w finale Lyrę Valkyrię oraz mogą dołączyć do niej Bianca Belair oraz Nia Jax, to bardzo wiele wskazuje na to, słuchajcie, że nie będzie to jednak Bianca Belair, która jest w posiadaniu mistrzostw tag teamowych z Jade Cargill. Wydaje mi się więc, że to właśnie te panie będą miały walkę pomiędzy sobą na największej gali lata, a jeśli jeszcze nie na tej gali, to tam będą bronić swoich mistrzostw tag teamowych, więc w związku z tym większe prawdopodobieństwo jest takie, że Nia Jax zobaczymy w finale. Mam jednak wrażenie, że Lyra Valkyria może być właśnie tą osobą, która wygra cały turniej Queen of the Ring i być może zawalczy z Liv Morgan na SummerSlam. Byłoby to na pewno bardzo ciekawe starcie i sam jestem fanem takiego pojedynku. Więc jeśli chodzi o walkę kobiet i finał turnieju Queen of the Ring, to stawiam właśnie na takie zestawienie. Lyra Valkyria kontra Nia Jax i zwyciężczynią tego pojedynku zostaje Lyra Valkyria. Taki jest mój typ na ten pojedynek. Jeżeli chodzi o walkę mężczyzn i walkę Randy Orton kontra Tama Tonga, to kompletnego sensu nie ma tutaj zwycięstwo Tama Tongi, tym bardziej jeszcze z Randy Ortonem, by walczył on w finale z Guntherem. Nie, kompletnie, moi drodzy, tego nie widzę. Pojedynek Randy Orton kontra Gunther ma jak największy sens. Taki pojedynek i zwycięstwo zarówno jednego, jak i drugiego otwiera nam furtkę do tego, byśmy na największej gali lata dostali naprawdę bardzo mocne pojedynki. Weźmy na początku pod uwagę fakt zwycięstwa Randy'ego Ortona, który wygrywając tę walkę, będąc na brandzie SmackDown, mógłby zawalczyć z Codym Rhodesem i taka walka byłaby na pewno tą walką takiego kalibru, którą każdy z nas chciałby obejrzeć i o takiej też walce mówiło się w kontekście nawet przyszłorocznej WrestleManii. Natomiast w kontekście walki na SummerSlam spekulowało się też o walce Rhodes kontra Rock i prawdopodobnie taki pojedynek wciąż jest w planach. Biorąc więc pod uwagę zwycięstwo Gunthera i jego możliwą walkę o mistrzostwo World Heavyweight na SummerSlam, zestawilibyśmy go tutaj prawdopodobnie z Drew McIntyrem. Mówię o Drew McIntyrze, ponieważ to właśnie on prawdopodobnie zawalczy na Clash at the Castle już w czerwcu z Damienem Priestem i tam wiele wskazuje na to, że dostanie swój moment oraz zdobędzie mistrzostwo World Heavyweight. Jeżeli więc Gunther wygrałby walkę na King and Queen of the Ring, jednocześnie zyskałby miano pretendenta do mistrzostwa World Heavyweight, ponieważ jest on na brandzie Raw, w związku z czym zawalczyłby z mistrzem na SummerSlam. Tym mistrzem mógłby być właśnie wspomniany Drew McIntyre i tam jeszcze Drew McIntyre mógłby wygrać. SummerSlam odbędzie się trzeciego sierpnia. Niespełna cztery tygodnie później ma miejsce gala Bash in Berlin, czyli gala w Niemczech, gdzie właśnie Gunther mógłby zdobyć swój moment z mistrzostwem World Heavyweight. Daje nam to jednocześnie kilka miesięcy panowania Drew McIntyre'a i potem zdobycie mistrzostwa w walce z Drew McIntyrem przez Gunthera. Wszyscy dobrze wiemy, jak wyglądały walki pomiędzy Drew McIntyrem, Guntherem a Sheamusem. Były to naprawdę bangerki, dosłownie bangerki, nie burgerki. I to udowodniło nam nawet ostatnie starcie na Raw pomiędzy Guntherem a Sheamusem. Podobnie ma to miejsce w przypadku Drew McIntyre'a, więc starcie Gunther kontra Drew McIntyre na Bash in Berlin, a jeszcze wcześniej na SummerSlam ma jak największy sens. Wiem, że wypłynąłem trochę do przodu, ale tak też trzeba było zrobić, ponieważ taka jest szala tych pojedynków finałowych na King and Queen of the Ring. Widzę więc, moi drodzy, w przypadku walki finałowej King of the Ring zwycięstwo Gunthera i jego przyszłe zdobycie mistrzostwa World Heavyweight. Dalej w karcie walk mamy starcie o mistrzostwo interkontynentalne. Jest to Triple Threat Match pomiędzy Samim Zaynem, Chadem Gablem i Bronsonem Reedem. Swoją drogą całą zapowiedź karty walk gali King and Queen of the Ring znajdziecie na stronie wrestleone kropka T V i serdecznie Was na ten portal zapraszam. Jest to mój nowo powstały portal, na którym znajdziecie między innymi wyniki SmackDown, które w sumie dostaniecie już dzisiaj wieczorem. Zapraszam więc Was serdecznie na portal wrestleone kropka T V. Jeżeli chodzi o mistrzostwo interkontynentalne, to moi drodzy, mamy tutaj naprawdę ciekawe zestawienie. Zestawienie, z którego raczej nie widzę innego scenariusza niż zwycięstwo Samiego Zayna, no bo Chad Gable jeszcze musi trochę zrobić, jeżeli chodzi o Alpha Academy. Wydaje się też, że to właśnie Otis będzie najbliższym rywalem długoterminowym dla Chada Gable'a i ich rywalizację z wielką chęcią zresztą bym obejrzał. Natomiast biorąc też pod uwagę to, co działo się w ostatnim czasie pomiędzy Zaynem a Chadem, może pozytywnie wpłynąć na obecność w tej walce Bronsona Reeda, który mógłby zdobyć to mistrzostwo. No bo wiecie, tam gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i na takiej zasadzie Bronson Reed mógłby zgarnąć mistrzostwo interkontynentalne, bo dlaczego by nie? Finalnie jednak w tym starciu wydaje mi się, że wygra Sami Zayn i jeszcze go z mistrzostwem przez chwilę zobaczymy. Tak więc w tym starciu moja predykcja to zwycięstwo Samiego Zayna. Walka o Mistrzostwo Świata Kobiet, gdzie Becky Lynch stanie w obronie mistrzostwa przeciwko Liv Morgan. Jest to walka, na którą na pewno wielu z nas czeka i fani Liv Morgan chcą po prostu w końcu jej zwycięstwa i w końcu jej panowania mistrzowskiego. Mimo jednak wszystko wydaje mi się, że to nie stanie się na tej gali. Wydaje mi się, że Liv Morgan swój moment dostanie, natomiast ten moment dostanie raczej przy publiczności amerykańskiej, a nie w Arabii Saudyjskiej. Może też być tak, że Arabia wymusi na W W E zmianę jakiegoś mistrza, bo chcieliby jakiś szoker podczas gali w swoim kraju. Natomiast nie wydaje mi się, by było to właśnie starcie o mistrzostwo kobiet. Prędzej wskazałbym zmianę mistrza właśnie w starciu interkontynentalnym niż w tym. I wydaje mi się, że po mocnej walce Becky Lynch obroni tytuł, być może zobaczymy nawet jakąś interwencję, co też poskutkuje nam jeszcze jedną walką tych pań, być może na Clash at the Castle, albo nawet jeszcze potem na Money in the Bank, albo pójdźmy nawet jeszcze dalej, być może to Liv Morgan zdobędzie walizkę Money in the Bank kobiet. Chociaż raczej jeżeli chodzi o walizkę kobiet, to celowałbym w jakąś, jakiś nowy nabytek właśnie z N X T i danie walizki młodej gwieździe. Tutaj w tym starciu, moi drodzy, ja stawiam na zwycięstwo Becky Lynch. No i moi drodzy, main event, walka o mistrzostwo W W E Undisputed pomiędzy Codym Rhodesem, czyli obecnym mistrzem, a Loganem Paulem, czyli też obecnym mistrzem, natomiast United States. Walka ta początkowo była nawet zapowiadana jako starcie Champion versus Champion, gdzie na szali miałoby znaleźć się dwa mistrzostwa. Ostatnie doniesienia jednak wskazują na to, że takie plany w ogóle nie były brane pod uwagę i od samego początku miało to tylko być starcie Logan Paul kontra Cody Rhodes o mistrzostwo W W E. Cała otoczka natomiast wokół tego, że pas United States także miał być na szali, została zrobiona tylko i wyłącznie pod uwagę Logana Paula, by jeszcze bardziej wzbudzić zainteresowanie jego osobą, podnieść kontrowersje, a jednocześnie też i ochronić go przed tym, by ten pas bronił przed SummerSlam, ponieważ Logan Paul wniesie mistrzostwo United States na SummerSlam, które jest w jego rodzinnym mieście, w Cleveland, i Logan Paul też jest na razie największą gwiazdą awizowaną na to wydarzenie, gdyż jest to właśnie wydarzenie w jego rodzinnym mieście, nic dziwnego. Chociaż tak samo jest to rodzinne miasto The Miza, więc kto wie, być może The Miz kontra Logan Paul nam się szykuje na tą galę. Szczerze, chętnie taki pojedynek bym zobaczył. Natomiast jeżeli chodzi o walkę na King and Queen of the Ring o mistrzostwo W W E, no to raczej zmiany mistrza tutaj nie zobaczymy na sto procent. Cody Rhodes swoje mistrzostwo obroni i to nie jest nic dziwnego. To starcie będzie chyba tylko i wyłącznie dobrym starciem do obejrzenia, dobrym main eventem, w którym chyba jestem pewny, że obaj dostarczą wrestlingu na wysokim poziomie. Logan Paul już niejednokrotnie zresztą to udowadniał. Nic większego się tutaj nie wydarzy, być może jakaś interwencja z zewnątrz, być może pomoc na przykład Jake'a Paula dla Logana, albo nie wiem, K S I znowu się pojawi. Pewne jest jednak to, że Logan Paul mistrzostwa nie wygra, Cody na pewno starcie to wygra i obroni tytuł W W E Undisputed. Zobaczymy też, czy czasem na koniec gali nie dostaniemy stare-offu pomiędzy Codym Rhodesem a Randym Ortonem, który być może wygra swoją walkę finałową i też na SummerSlam będzie mu dane zawalczyć właśnie z Codym Rhodesem. To wszystko, moi drodzy, może wydarzyć się podczas gali King and Queen of the Ring w Arabii Saudyjskiej. Tak samo wydarzyć mogą się pewne rzeczy, o których nawet jeszcze nie powiedzieliśmy i nawet nie myślimy, jak na przykład powrót Uncle Howdy'ego, o którym spekuluje się już od tak długiego czasu. Być może pojawią się nawet jakieś lokalne gwiazdy. Pamiętam, kiedyś mówiło się o pojawieniu Cristiano Ronaldo. Kto wie, być może to teraz będzie ten czas. Mamy pięć walk. Pięć walk, które na pewno będą stały na wysokim poziomie wrestlingu i tego też od tej gali oczekuję. Nie spodziewam się żadnych większych segmentów, pojawień, zaskoczeń i tak dalej, i tak dalej, aczkolwiek jest to na pewno możliwe. Być może wy macie taką rzecz, którą podczas tej gali chcielibyście zobaczyć, więc dajcie koniecznie znać o tym w komentarzach. Sekcja komentarzy jest dla was, moi drodzy, subskrybujcie kanał, by ze wszystkimi materiałami być na bieżąco, a także bądźcie ze mną i moimi gośćmi podczas transmisji na żywo w sobotę dwudziestego piątego maja o godzinie siedemnastej zero zero, gdzie porozmawiamy właśnie jeszcze o tej gali Premium Live Event przed jej rozpoczęciem. Wpadajcie także na portal wrestleone kropka T V po najświeższe informacje ze świata wrestlingu i w tym filmie jest to już na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!